Kopciuszek. Dawno temu żył pewien mężczyzna, który miał piękną i miłą żonę oraz uroczą córkę. Niestety jego żona zmarła niedługo po urodzeniu dziewczynki. Kilka lat później mężczyzna postanowił ponownie się ożenić. Jego nowa żona nie była jednak ani piękna, ani miła, a jej dwie córki były jeszcze brzydsze i bardziej złośliwe niż ona. Były tak samolubne i próżne i chciwe, że nazywano je szkaradnymi siostrami. Gdy tylko wszyscy zamieszkali razem, szkaradne pannice bez przerwy dokuczały swojej przyrodniej siostrze. Całe dnie spędzały na plotkowaniu, zakupach i strojeniu się przed lustrem, a biedna dziewczyna musiała sama zajmować się domem. Sprzątała wszystkie pomieszczenia, od piwnicy aż po strych. Przygotowywała posiłki, szorowała garnki i patelnie oraz wybierała popiół z kominka. Często była omorusana, więc siostry przezwały ją Kopciuszkiem. Po jakimś czasie Kopciuszkowi zaczęło brakować sił, aby podołać wszystkim obowiązkom. Dziewczyna pobladła i zmizerniała, a jej jedyna sukienka była brudna i zniszczona. Pewnego dnia król i królowa postanowili wyprawić huczny bal. Wszyscy mieszkańcy miasteczka oczekiwali na zaproszenie, zwłaszcza szkaradne siostry, które po cichu liczyły, że uda im się rozkochać w sobie księcia. Gdy wreszcie przyszło do nich zaproszenie na bal, nie posiadały się ze szczęścia. Po południu wybrały się na zakupy. Do domu wróciły z torbami wypełnionymi sukniami, butami i dodatkami. Przez kilka następnych dni zajmowały się wyłącznie przymierzaniem strojów. Żadna z nich nie mogła się zdecydować, co włożyć na przyjęcie. Wreszcie nastał ten najbardziej oczekiwany wieczór. Siostry nadal nie wiedziały, w których sukniach zaprezentują się na balu. Paradowały więc przed Kopciuszkiem w coraz to innych kreacjach i żądały, aby dziewczyna pomogła im dokonać wyboru. Wielka szkoda, że ty, Kopciuszku, nie zostałaś zaproszona na bal, powiedziała jedna z sióstr. I tak nie miałabyś się nawet w co ubrać, zachichotała druga. Te łachmany nie nadają się przecież na wielkie wyjście.
Biedny Kopciuszek, odezwała się znów pierwsza siostra. Nie martw się, wszystko ci opowiemy po powrocie. Wystrojone pannice wybiegły z domu i wsiadły do oczekującej na dworze karocy. Do widzenia, Kopciuszku! Wychyliły się przez okno i pomachały dziewczynie. Dopilnuj, żeby w domu było czysto i schludnie, gdy wrócimy. Karoca z podekscytowanymi siostrami zniknęła w mroku nocy, a Kopciuszek został sam w domu. Dziewczynka usiadła na stołeczku przy kominku. Dlaczego moje siostry są dla mnie takie okrutne? Zastanawiała się. Robię wszystko, czego tylko sobie zażyczą. Dbam o dom i ciężko pracuję. Nigdy nie otrzymałam od nich w zamian podziękowań, miłego słowa, ani nawet serdecznego uśmiechu. Dziewczynie zrobiło się smutno, do oczu napłynęły jej łzy. Tak bardzo chciała pójść na bal. Nagle przed Kopciuszkiem stanęła piękna kobieta ze srebrną różdżką w dłoni. Dziewczyna nie miała pojęcia, jak ta nieznajoma znalazła się w jej domu. Kim jesteś? Zapytała zdziwiona dziewczyna. Nie bój się, jestem wróżką i twoją matką chrzestną, odparła kobieta. Co się stało? Czyżbyś płakała? Tak, bo bardzo chciałam pójść na bal, załkał Kopciuszek. Jednak siostry mi nie pozwoliły, a poza tym nie mam nawet sukni ani karocy. Nie martw się, moja droga, pocieszała ją wróżka. To twój szczęśliwy dzień, pojedziesz na bal. Najpierw jednak musisz mi pomóc. Potrzebuję dwóch małych myszek, jednej dyni i największego szczura, jakiego uda ci się złapać. Kopciuszek sprawdził wszystkie pułapki na myszy i szczury zastawione w domu. Już po chwili dziewczyna przyniosła wróżce ogromną dynię, pudełko z dwiema białymi myszkami oraz tłustego szczura, który miotał się w klatce. Matka chrzestna jednym skinieniem różdżki zamieniła dynię w złotą karocę, myszki w dwa wspaniałe białe rumaki, zaś szczura w woźnicę. Kopciuszek nie mógł uwierzyć własnym oczom. Ze smutkiem patrzył jednak na swoją zniszczoną sukienkę. Nie mogę iść na bal w tym stroju, zapłakała.
Wróżka ponownie skinęła różdżką i postrzępiona suknia Kopciuszka zamieniła się w przepiękną suknię balową, a na nogach dziewczynki pojawiły się kryształowe pantofelki. A teraz jedź na bal i baw się dobrze, powiedziała matka chrzestna. Musisz jednak opuścić zamek przed północą, bo z chwilą, gdy zegar wybije 12, czar pryśnie i wszystko wróci do poprzedniej postaci. Kopciuszek wsiadł do lśniącej karocy i ruszył ciemnymi uliczkami w kierunku zamku. Gdy dziewczyna weszła do sali balowej, wszystkie spojrzenia zwróciły się w jej stronę. Nikt wcześniej nie widział tak pięknej dziewczyny. Książę zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia i tańczył tylko z nią przez całą noc. Kopciuszek również pokochał przystojnego i miłego księcia. Czas szybko mijał i dziewczyna zapomniała o ostrzeżeniu wróżki. Nagle usłyszała, jak zegar wybija 12. Och, muszę uciekać, pomyślała z przerażeniem. Wyrwała się z objęć księcia i wybiegła z sali. Zanim dotarła do zamkowej bramy, jej elegancka suknia zamieniła się w łachmany, które nosiła na co dzień. Książę nie mógł pojąć, dlaczego ta śliczna dziewczyna tak nagle umknęła. Szukał jej w całym zamku, ale nigdzie jej nie było. Podczas ucieczki Kopciuszek zgubił kryształowy pantofelek. Gdy książę znalazł bucik na schodach, natychmiast ogłosił, że pragnie odszukać i poślubić dziewczynę, na którą będzie pasował ten pantofelek. Postanowił, że odwiedzi każdy dom w królestwie, aby tylko odnaleźć ukochaną. Szkaradne siostry nie mogły się doczekać odwiedzin księcia. W dniu jego wizyty włożyły swoje najpiękniejsze suknie. Kiedy książę przybył do ich domu, wyjął kryształowy pantofelek i zapytał, która z sióstr przymierzy go jako pierwsza. Ja, zawołała starsza, choć długo wciskała swoją ogromną stopę do zgrabnego bucika, nie zdołała go włożyć. Zwyczajnie był za mały. Daj mi go, zażądała druga siostra i wyrwała jej bucik z rąk. Z całych sił starała się go włożyć, lecz i jej stopa okazała się zbyt duża.
Na nic zdało się wpychanie nogi do pantofelka. Wtedy odezwał się Kopciuszek. Dziewczyna przez cały czas stała w kącie pokoju i nikt nie zauważył jej obecności. Czy ja mogę spróbować? Spytała nieśmiało. Ty? Zawołały szkaradne siostry. Oczywiście, że nie. Wracaj do kuchni, tam gdzie jest twoje miejsce. Proszę o spokój, zawołał książę. Oczywiście, że możesz przymierzyć pantofelek, powiedział do Kopciuszka. Kopciuszek usiadł i włożył pantofelek. Dziewczyna nie musiała wpychać ani wciskać stopy. Bucik leżał jak ulał. Siostry zamarły ze zdziwienia. Teraz cię poznaję, powiedział z uśmiechem książę. To w tobie zakochałem się podczas balu i to ty zostaniesz moją żoną. Nie wierzę w swoje szczęście, zawołał Kopciuszek. Zakochałam się w tobie, gdy tylko cię ujrzałam. Sądziłam jednak, że już więcej cię nie zobaczę. Książę i Kopciuszek wzięli ślub i wyprawili huczne wesele, a dobra dziewczyna wybaczyła swoim przyrodnim siostrom podłość i złe traktowanie. Dobranoc.